Angielski od podstaw dla początkujących. Więcej o przymiotnikach. Lekcja dziewięćdziesiąta. Mam nadzieję, że pamiętacie, że przymiotniki stawiamy po czasowniku to be. Przykłady: This wine is quite good. To wino jest całkiem dobre. I am English. Jestem Anglikiem. Kiedy przymiotniki opisują rzeczownik, stawiamy je przed tym rzeczownikiem. W języku angielskim nie stawiamy przymiotnika po rzeczowniku. Przykłady: I am an English writer. Jestem angielskim pisarzem. I like red wine. Lubię czerwone wino. Do they like hot weather? Czy oni lubią upalną pogodę? Pamiętaj, że jeśli dwa przymiotniki występują po czasowniku to be, oddziel je słowem and. Przykłady: She is tall and slim. Ona jest wysoka i szczupła. He is short and fat. On jest niski i gruby. Jeśli więcej niż dwa przymiotniki występują po czasowniku to be, oddziel je przecinkiem, a ostatnie dwa połącz słowem and. Przykłady: She is tall, slim and beautiful. Ona jest wysoka, szczupła i piękna. He is short, fat and ugly. On jest niski, gruby i brzydki. Zapamiętaj, że przymiotniki w języku angielskim są niezmienne, to znaczy mają tylko jedną formę. Przykłady: An old man, two old men. An old woman, two old women. An old bicycle, two old bicycles. To wszystko na dzisiaj. Do zobaczenia. Be seeing you.